Witam Was, mróweczki, bardzo serdecznie. Hello, ants. To już nasze ostatnie spotkanie takie. Słuchajcie, nie ma już dzisiaj nowych obrazków, żadnych kart pracy nie będziemy robić. Powtórzymy sobie to, co było na ostatnich zajęciach, czyli rozdział o lecie, tak? Rozdział o lecie i to taka będzie króciutka powtóreczka i zrobimy sobie jeszcze takie szybkie przypomnienie też jednego rozdziału, który był już też wcześniej, dawno, dość dawno temu. Dobrze, to zaczynamy sobie. Słuchajcie, tutaj mamy łopatę, łopatkę, czyli spade, spade. Pamiętacie? Tutaj mamy co? Jaka to pora roku? Summer, tak? Summer, czyli lato. Tutaj było gorąco i słonecznie, czyli hot and sunny, hot and sunny. I słuchajcie, wiadro, wiaderko, czyli bucket, bucket, tak? Bucket. I to tak tylko a propos jeszcze tej lekcji sprzed tygodnia. I słuchajcie, i powtórzmy sobie jeszcze obrazki, tak szybciutko, już naprawdę ostatnie takie podrygi nasze przed wrześniem oczywiście. Słuchajcie, i taki rozdział, gdzie były owoce, owoce, warzywa, sałatka owocowa tam była, tak? Nie, warzywa nie, owoce i sałatka owocowa. Słuchajcie, zacznijmy sobie tutaj. Pamiętacie? Gruszka, gruszeczka, pear, tak? Pear, green pear, green pear, czyli zielona gruszka. Tutaj mamy banana, banana, czyli banan, yellow banana, red apple, red apple, czerwone jabłuszko i tu już właśnie tą, co widzieliście już przeze mnie wcześniej wspomniana, fruit salad, fruit salad. Tak króciutko tylko w ramach przypomnienia. Słuchajcie, moi kochani, to taka tylko króciuteńka lekcja na dzisiaj. Ja Wam życzę szczęśliwych wakacji, zdrowych, spokojnych, wypoczynku, abyśmy mogli wrócić sobie we wrześniu na spokojnie do przedszkola. Słuchajcie, takie dyplomiki przeze mnie wypisane będą na Was czekały, tak sobie poodbieracie je bodajże w piątek. Także każde dziecko otrzyma taki dyplom ukończenia poziomu A kursu z języka angielskiego, tak? Także jeszcze raz życzę Wam wszystkiego dobrego and see you soon i do zobaczenia wkrótce. Goodbye!